Do dziś na terenie tego kraju są rozsiane powojenne miny i bomby, w wyniku czego mnóstwo osób straciło swoje kończyny. Dlatego jako saperów zatrudniono szczury,
To jak się ludzie tak szczurów mogą bać? Przecież to jest takie słodziutkie.
które mają na tyle dobry węch, by wykryć ładunki wybuchowe i są na tyle lekkie, że te nie wybuchają pod wpływem ich ciężaru.
Są takie tereny, gdzie najczęściej zaminowywali się czerwoni Khmerzy, nie? To jest jakby taki czas, kiedy najwięcej tych min oni zastawiali, żeby po prostu chować się w konkretnych miejscach, najczęściej przy granicach.
No. Ale to teraz do dzisiaj ciągle są sytuacje, że ktoś wszedł na minę.
Tak, to jest normalną rzeczą. Masz też bomby. I jedna dziewczyna na przykład opowiadała nam, że realnie jej brat bawił się z innymi dziećmi i ktoś rzucił w niego bombą, bo znalazł po prostu gdzieś na polu i wydało, wydawało mu się, że to jest zabawka, nie?
Ja pierdolę. Jezu.
To jest straszne i ten problem dotyczy całego kraju tutaj tak naprawdę.
Ja. Ale ma łapki słodziutkie, takie mięciutkie bardzo, a wąskujący trochę.
Fajny, nie?
Ale śmieszne pazurki ma. Ale łapki to ma trochę takie człowiecze wręcz.
<laughs> Widziałem niepokój przez chwilę.
Gdzie on jest? Co on tam robi?
No siedzi sobie.
Ale słodko.
Przejdzie pewnie zaraz na drugą stronę.
Bardzo lekki w ogóle. Nie czuć w ogóle żadnego ciężaru, nie? Tylko że coś cię tak cieplutkiego.
Tak, tak, tak. Wiesz, to jest właśnie to, że te szczury mogą ważyć maksymalnie do półtora kilo i dzięki temu one po prostu nie wpływają na wybuchy, nie? O,